Siemaneczko, z tej strony Mnietek moje Lego. Dzisiaj będę nagrywał, jak zbudować podstawkę właśnie z Lego, bo no nie pytajcie niestety, ale i tak wam to pokażę. Najpierw bierzecie taki klocek, żeby szedł do... Ile tu jest? No, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Musi być sześć. Taki kwadrat. 6 na 6. I tak. Potem dajecie taki klocek, który jest też na 6, 6 na 6, ale ja mam coś takiego. Potem bierzecie taki, o, może taki, nie musi być z tym, ale no niestety nie mam, więc mam z tym. No i teraz tak. To dajecie, nie, przepraszam, to dajecie, czekajcie, bo czemu nigdy nie mogę zapamiętać? Chyba tak, ale zaraz to naprawię, jak będzie źle. To dajecie tu. Macie podstawkę. Teraz zobaczymy, czy ona działa. Jak widzicie, działa. Działa. A tak jak dacie, o tak, to a w sumie też działa. O, ale spada, ale działa też, więc to tak naprawdę nie ma znaczenia. Zaraz wam pokażę, jak zbudować kolejną podstawkę. No i myślę, że wam się odcinek spodobał. Pa.